Dzień dobry Państwu, witam Państwa serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj będzie pokrótce o tym, jak ustawić sobie aparat Fujifilm na przykładzie tutaj X-H2, które życzliwie udostępniła mi firma Interfoto EU. Jak sobie go ustawić, żeby korzystać z niego, czy też z innego Fujifilm, bo zakładam, że to będzie dość podobne, i z obiektywów manualnych. Pierwsze, drodzy Państwo, co sobie musimy ustawić oczywiście, to jest wizjer. Wizjer czy ekran, bo normalnie jak mamy ustawiony sobie ekran, to on nam oddaje parametry ekspozycji. I on nam pokazuje taką ekspozycję, jaką sobie ustawimy. Tutaj jesteśmy w ustawieniach moich makro, więc nie. Tutaj teraz jak jesteśmy w ustawieniach priorytetu przysłony, to w momencie jak sobie zmniejszę na przykład ekspozycję, to będzie mi się ekran ściemniał, a jak sobie ją zwiększę, to będzie mi się ekran rozjaśniał. I to jest w porządku, jeżeli robimy fotografię makro bez lampy, ale jeżeli robimy fotografię makro z lampą, to to nam będzie bardzo przeszkadzać, bo w momencie jak przymkniemy sobie przysłonę, nie zmieniając czasu otwarcia migawki, to nam się ściemni bardzo obraz i nie będziemy widzieć, co robimy. Tutaj akurat się nam wyostrzył, ale wiecie Państwo, o co chodzi, że nie chcemy, żeby nam oddawał ekspozycję, bo przy lampie tą ekspozycję będziemy mieć raczej na takiej wartości -3, a nawet -5, żeby tylko światło z lampy było światłem, które chcemy widzieć. Dlatego też pierwszą rzeczą, którą chcemy sobie zmienić, żeby ekran i wizjer pokazywały nam nie faktyczną wartość ekspozycji, ale żeby nam pokazywało ładnie naświetlony obraz, żebyśmy byli w stanie ostrzyć. Jak to zrobić? Wchodzimy sobie do menu, wchodzimy sobie tutaj do menu konfiguruj i tu, jak widzicie Państwo, mamy coś takiego jak konfiguracja ekranu. Wchodzimy sobie w to i tutaj przelatujemy całą tą pierwszą stronę i zaraz na tej drugiej stronie, druga opcja, jest coś takiego jak podgląd naświetlenia balansu bieli w trybie manualnym. I żeby robić sobie fotografię makro, albo żeby w fotografii makro to miało ręce i nogi, to wybieramy tą opcję, podgląd balansu bieli. Chyba że nie chcemy podglądać sobie balansu bieli, no to wtedy możemy kompletnie to wyłączyć, ale nie chcemy, żeby był podgląd naświetlenia. Podgląd naświetlenia sprawi, że te zdjęcia będą czarne. Przy mocno przymkniętej przysłonie zdjęcie zrobi się po prostu czarne, a to nie jest coś, czego chcemy przy makro. Dlatego pierwsze, co wybieramy, to podgląd balansu bieli jedynie, bądź też kompletnie wyłączamy to w trybie manualnym. No jak w trybie manualnym, to przechodzimy sobie oczywiście tutaj na kole trybów, przechodzimy sobie do trybu manualnego. Ok, to wróćmy sobie do menu. I jak jesteśmy w menu, mamy już ustawiony ten podgląd, to następna rzecz, jaką chcemy sobie ustawić, to jest jakieś wspomaganie tutaj dla naszego aparatu. I teraz idziemy sobie do menu Autofocus, Manual Focus i tutaj szukamy ustawienia, które będzie tak zwanym focus peakingiem, czyli podglądem ostrości w trybie manualnym. I tutaj mamy podgląd ostrości włączony. I włączony podgląd ostrości mówi nam, że będziemy mieli to właśnie podświetlenie, a tutaj możemy sobie określić, jak chcemy to podglądać i czy chcemy, na jaki kolor chcemy sobie to zmienić. Ja sobie wybrałam czerwony wysoki. Można sobie oczywiście ten kolor zmienić. Ja mam czerwony wysoki. Więc tu mamy nasz manualne ostrzenie assist, czyli asystent ostrzenia manualnego. To jest kolejny krok, który sobie tutaj wybieramy. Ja sobie jeszcze tutaj w menu Q, tutaj na aparacie, mamy ten przycisk Q i jak go nacisnę w trakcie robienia zdjęć, to tutaj mogę Państwu pokazać, co ja sobie tutaj jeszcze wybrałam. Tutaj oczywiście jest tryb ostrości, na manualny sobie zmieniamy. I tutaj jest ten pik, czyli to podglądanie. I w momencie, jak mam to tutaj dodane, to mogę sobie szybciutko też zmieniać kolor, jeżeli by mi nie pasował taki, jak jest. Jest też pryzmat na przykład. Jeżeli wygodniej Państwu jest przez pryzmat ostrzyć, to też tak można. I tu możemy sobie wybrać różne kolory. Jest czerwony, jest niebieski, żółty, wyłączone podglądanie. Jest taki podział, to Państwu mogę pokazać, o, tak jak w aparatach analogowych było, że nam się zjeżdża razem obraz. I jak nam zjedzie razem, no to jest ostro. Jest to mniej wygodne niż te kolorki, ale może być pomocne w momencie, kiedy na przykład ten kolor nam przeszkadza. Więc mamy tutaj fajnie dużo opcji, więcej niż w aparatach, do których dotychczas przywykłam, ale ja zazwyczaj sobie wybieram czerwony high, czyli taki mocniejszy czerwony. Więc mam to i tutaj w menu Q i można sobie to ustawić w aparacie, żeby było po prostu włączone w menu głównym. Następna rzecz, jaką warto sobie ustawić, to ponieważ te obiektywy manualne, one nie mają żadnych kontaktów elektronicznych, no to trzeba jakoś sobie tutaj pomóc. I trzeba jakoś aparatowi powiedzieć, jaki to tak naprawdę jest obiektyw. I jak to zrobić? Wchodzimy sobie znowu w menu. Jak mamy to menu jakość obrazu, to tu jedziemy do samego ostatniej kafelki. I tutaj zwróćcie Państwo uwagę, że jest coś takiego jak ustawienie adaptera. To może nie jest najbardziej intuicyjne, ale co to ustawienie nam robi? Tutaj możemy sobie wprowadzić obiektyw, z jakiego chcemy korzystać. No i ja tutaj tego TTArtisan, który jest zapięty na aparat, już mam wprowadzonego, więc załóżmy, że chciałabym sobie zmienić tutaj innego, więc tutaj możemy sobie ustawić ogniskową tego obiektywu i tutaj widzicie Państwo, mamy też trzycyfrowe wartości, dwucyfrowe wartości, więc mogę sobie tu ustawić co bądź. Powiedzmy, że mam jakąś 90. Ustawiam i mogę sobie nazwać ten obiektyw. Jeżeli jest to obiektyw konkretnej firmy albo jakiś taki inny, no to fajnie jest go sobie nazwać, bo wtedy nam to pozwala rozgraniczyć. I jak już mamy to wybrane, robimy ustaw, wracamy sobie i mam dwa obiektywy teraz wybrane. I jak jestem na nim, jak ma kursor tak naprawdę na nim sobie spoczywa, no to ten obiektyw jest wybrany. I dzięki temu stabilizacja wie, jaki to jest obiektyw, jak również jak będziemy przeglądać zdjęcia, będzie wiadomo, jakim obiektywem zostały zrobione, ponieważ sam obiektyw nie przesyła żadnej informacji. I ostatnia rzecz, jaką trzeba sobie ustawić, to ustawienie lampy błyskowej. I tutaj w Fuji jest osobne ustawienie tutaj, proszę bardzo, ustawienia funkcji lampy. I do tego sobie wchodzimy. I tutaj pokrętłem możemy sobie zmienić albo na wyłączoną, albo na włączoną manualną. Podejrzewam, że jeżeli mamy podłączoną lampę jakąś taką, która się komunikuje z systemem Fuji, to jest tu dużo więcej ustawień. Ja mam tylko lampę manualną, która pasuje mi do każdego aparatu, jaki posiadam. Jest to bardzo fajne. I wystarczy tutaj, zmieniamy to, drodzy Państwo, pokrętłem tym. Tym pokrętłem, jak kręcę, to w momencie, kiedy nim kręcę, to się mi tu zmienia na off albo na M. I to kolejne ustawienie, które sobie dałam do menu Q. I tu Państwo widzicie, mam lampę ustawioną na M. Mogę ją sobie pokrętłem wyłączyć lub włączyć.
Maksymalna prędkość migawki w X-H2 to 1/250 sekundy.
I to tak naprawdę jest wszystko. Ten peaking działa bardzo przyjemnie, tu Państwu teraz pokażę. Mamy ustawione na ten peaking czerwony właśnie. Stitch nam tu będzie modelem. I zobaczcie Państwo, jak mu się zaraz nosek zaświeci. O, tu widać, jak mu się nosek, mam nadzieję, że to będzie na wideo widać, jak mu się nosek zaświeca na czerwono. Jeszcze był taki, o, albo oczka mu się zaświecają na czerwono. Jeżeli widzimy, że słabo widać ten nasz peaking, no to dlatego sobie tutaj to dałam, żebym mogła zmienić na inny. Mogę sobie zmienić na niebieski, mi tu raczej nie zadziała, ale może zielony, żółty zadziała lepiej. Zobaczmy, czy żółty będzie bardziej widoczny. No niespecjalnie, chyba ten czerwony był najbardziej widoczny. No to może to jest przypadek, w którym fajnie użyć tych którychś innych funkcji. Mamy split czarno-biały i split color. Spróbujmy split color, jak to zadziała. Tutaj go troszkę... O, proszę bardzo. No ten split color to może będzie działał całkiem nieźle. I tu nam się pięknie schodzi obraz. I jak nam się zszedł już tak całkiem, to jest ostro. Tu widzimy, jak przybliżam, to się rozjeżdża ten obraz. No całkiem fajny jest ten split. To mi się bardzo podoba. To jeszcze pokażę Państwu, jak wygląda pryzmat. Tu jest pryzmat taki, jak naprawdę w lustrzankach już znamy. I tutaj chodzi o to, żeby była jak najmniejsze rozpikselowanie i wtedy będzie ostro. O, tak gdzieś mniej więcej tu. Stitch jest ostry. To drodzy Państwo, to tyle jeśli chodzi o ustawienia do makro dla Fujifilm. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę i zapraszam do kolejnego filmu.